Dzień dobry bardzo, to znowu ja i dziś lecimy dalej z naszą listą 40 miejsc, które trzeba zobaczyć, będąc w Budapeszcie. To lecimy! Numer 21. Hala Targowa. Jest to największa i najstarsza w Budapeszcie hala targowa, wybudowana w 1897 roku i zniszczona w czasie II wojny, po czym została odbudowana, ale dopiero pod koniec XX wieku. Numer 22. To imprezowa ulica Ragay. Niegdyś była to główna ulica dzielnicy Ferencváros, porównywana do Quartier Latin w Paryżu. I jest to taka typowa imprezownia, gdzie jest mnóstwo knajp, a wieczorem dominują tam miejscowi. Numer 23. Biblioteka Metropolitan Ervin Szabó. Największa biblioteka w Budapeszcie, która znajduje się w rezydencji znanego węgierskiego arystokraty Wenckheima. I potem jak miasto kupiło pałac w 1931 roku, zorganizowano w dawnych salach pałacowych bibliotekę. Numer 24. Kolejna biblioteka na liście i jest to tym razem Biblioteka Uniwersytecka. Jest to najstarsza biblioteka na Węgrzech, która posiada w swojej kolekcji 1,5 miliona zbiorów, a jej najcenniejszym okazem jest manuskrypt z 1307 roku Boskiej Komedii Dantego. Numer 25. O Boże, teraz znowu nie będę umiał tego przeczytać. Csendes Leterem. Napiszę to na dole. Jest to bar i kawiarnia w jednym. I jest to jeden z ruin barów, gdzie rano można zjeść śniadanie, po południu funkcjonuje jako kawiarnia, a wieczorem jest to bar z DJ-em. Numer 26. Parisi Passage.
Tu jest jakby luksusowo. Czujesz to?
Pasaż ten znajduje się w pięciogwiazdkowym hotelu Parisi Udvar, który należy do sieci Hyatt. W dzień w tym pasażu jest taka fancy kawiarnia, a wieczorem zamienia się ona w restaurację. I w przeciwieństwie do Cafe New York jest tam dużo, dużo, dużo taniej. I z pewnością jest to też miejsce, które warto zobaczyć. Numer 27. Jégbuffet.
Czyli jest to taka kawiarnia i cukiernia, która w 2015 roku po 63 latach została zamknięta z powodu przebudowy Parisi Udvar, bo wcześniej znajdowała się tam. I właściciel wtedy wyrzucił te wszystkie sklepy i lokale z tego miejsca, więc oni otworzyli ją sobie na nowo naprzeciwko. I teraz można by przeczytać w internecie, że kawiarnia ta słynie z marnej jakości ciast, ale za to mają przepyszne lody, na które warto się wybrać.
Nie wiem, czy są to najlepsze lody w mieście. Znaczy tak mówią. Ale na pewno są bardzo dobre. Nie?
Numer 28. Jest to Żydowskie Muzeum i Archiwa. To muzeum ma ponad 100 lat i jest jednym z najczęściej odwiedzanych muzeów w Europie. Numer 29. Wielka Synagoga w Budapeszcie. Synagoga w Budapeszcie jest największą synagogą w Europie i jest trzecią największą synagogą na świecie. A w Nowym Jorku jest jej dokładna kopia. Budynek zbudowany został w stylu mauretańskim pochodzącym z północnej Afryki oraz Hiszpanii. Numer 30. Szimpla. Tudzież jakby Polacy przeczytali Szimpla. Jest to kolejny ruin bar otwarty w 2002 roku, którego właściciele otworzyli go w starej fabryce, chroniąc tą fabrykę jednocześnie przed wyburzeniem. I ten bar jest naprawdę kosmiczny i nigdy wcześniej takich klimatów nie widziałem. Tak naprawdę tych barów jest tam kilka, o ile nie kilkanaście, bo to jest taki kompleks barów. I każdy z tych barów jest w zupełnie innym klimacie. Numer 31. Nowy Teatr. Podczas stuletniej historii teatr zmieniał nazwę 24 razy. Początkowo funkcjonował jako klub nocny, a na jego fasadzie zamiast eleganckich posągów znajdują się złote cherubinki. I jeżeli oglądaliście nasz film z Budapesztu, to wiecie, że delikatnie mnie rozczarował. A jeżeli nie oglądaliście, to zapraszam. Numer 32. Węgierska Opera Państwowa. I oczywiście jest to kolejny budynek słynny w Budapeszcie, który na nasze nieszczęście był akurat w remoncie, więc nie było nam danego za bardzo zobaczyć. Ale jeżeli wy będziecie teraz jechać, mam nadzieję, że już jest po remoncie, więc polecam. Numer 33. New York Cafe. Jest to jedna z najpiękniejszych kawiarni na świecie i znajduje się we wspaniałym budynku amerykańskiej firmy New York Insurance Company, w którym istniała od samego początku, czyli od 1894 roku. I w tej kawiarni, nie dość, że jest pięknie, to jeszcze sobie gra jakaś tam orkiestra na żywo. Czasem trzeba chwilę poczekać na stolik, ale jest strasznie drogo.
I dlatego nie zdecydowaliśmy się tam pójść, ponieważ uznałem, że jakieś, nie wiem, 60 zł za kawę to delikatne przegięcie. I to chyba jeszcze było espresso, jak się nie mylę. Numer 34. Tego też nie wypowiem, napiszę na dole tutaj. Są to łaźnie w Budapeszcie. Jest to takie królewskie kąpielisko, z którego nazwa nie pochodzi od króla, ale rodziny o nazwisku König, czyli po niemiecku król, czy tam po austriacku, bo to przecież Austro-Węgry były. Są to mniej turystyczne łaźnie niż pozostałe i w dodatku są też tańsze. Nie ma tam dzieci poniżej 14 roku życia, a wstęp kosztuje 2600 forintów. Numer 35. Łaźnie Gellerta. Jest to część słynnego hotelu Gellert w Budzie, który został otworzony w 1918 roku, a źródła odkryto już tam w XIII wieku. W średniowieczu był tam szpital, a potem tureckie łaźnie nazywane mułowymi, ponieważ na brzegach basenów osadzał się muł. Numer 36. City Park w Budapeszcie, czyli po prostu park miejski. Jest to jeden z pierwszych parków na świecie, a jego pierwotna niemiecka nazwa to Stadtwäldchen, czyli lasek miejski. W parku odbywały się pochody tysiąclecia Węgier w 1896 roku, z okazji których w mieście wybudowano wielkie bulwary, ulicę Andrassy'ego i milenijne metro M1. W parku znajduje się m.in. Zamek, który też został wybudowany właśnie z tej okazji. Na początku był to zamek. Albo poczekajcie, zaraz wam o tym opowiem. Numer 37. Zamek Vajdahunyad. I pewnie też wypowiadam to źle. W każdym razie, zamek ten znajduje się w parku miejskim i został zbudowany, tak jak wcześniej wspomniałem, z okazji tysiąclecia Węgier. I na początku on był zbudowany tam z jakiejś tektury i drewna, tylko że tak bardzo spodobał się mieszkańcom, że miasto postanowiło ten zamek i cały kompleks budynków dookoła niego zbudować z kamienia, żeby mieszkańcy mieli go już na stałe. Numer 38. Széchenyi Fürdő, czyli kolejna łaźnia w Budapeszcie i jest to chyba najsłynniejsza łaźnia w tym mieście, a jednocześnie największy kompleks budynków i term w Europie. Wybudowana w 1881 roku w północnej części Parku Miejskiego. Przed pierwszą wojną te łaźnie były tak popularne, że konieczna była ich rozbudowa, a w okresie międzywojennym otwarto baseny też na wolnym powietrzu. Tylko że korzystanie z nich przez cały rok było możliwe dopiero w 1963 roku. Obiekt zasilają dwa źródła, jedno o temperaturze 74 stopni, a drugie o temperaturze 77 stopni.
Dawniej te baseny były podzielone na część męską i damską, a teraz już jest wszystko wymieszane. Numer 39. Pchli Targ Ekseri. Jest to największy targ pchli w mieście i można tu kupić wszystko tak naprawdę, od mebli po elementy umundurowania wojskowego i nawet widzieliśmy tam malowany olejem portret Adolfa Hitlera. Serio. Numer 40, czyli ostatni nasz punkt na liście 40 miejsc, które trzeba zobaczyć w Budapeszcie, to budapesztańskie Chinatown. I teraz tu historia jest troszeczkę dłuższa, ponieważ największa część emigrantów w Budapeszcie to są właśnie Azjaci. I to właśnie tam też jest największa część emigrantów z Azji w całej Europie Środkowej. Mieszka tam ich ponad 30 tysięcy. Chińczycy przybyli na Węgry w latach 1989-1992, kiedy nie było obowiązku wizowego, a po upadku komunizmu pojawiły się możliwości gospodarcze. Większość z tych emigrantów to byli niewykwalifikowani, ale bardzo pracowici ludzie, którzy przybyli tu w poszukiwaniu lepszego życia. Na początku zajmowali się handlem sprowadzanych z Chin ciuchów. Część z nich bardzo się na tym wzbogaciła, a część nadal sprzedaje tekstylia na targach w Budapeszcie. W szczytowym okresie w latach 90. chińska społeczność węgierska osiągnęła prawie 50 tysięcy ludzi, a wielu z nich przeniosło się do Europy Zachodniej lub powróciło do rodzinnych miast w Chinach. Pozostali Chińczycy otworzyli w tym miejscu hale targowe, sklepy, przychodnie, kościoły, salony masażu i fryzjerskie oraz chińskie restauracje. I są to chińskie restauracje najlepsze w mieście.
To było najlepsze chińskie jedzenie, jakie jedliśmy poza Hongkongiem.
Jeżeli chcecie wiedzieć, jak tam dojechać środkami komunikacji miejskiej, to zapraszam na naszego bloga, tutaj podrzucam Wam link. A tymczasem co? No to już by była cała lista naszych 40 miejsc, które trzeba zobaczyć, będąc w Budapeszcie. Dajcie łapkę w górę, jeżeli film Wam się podobał. Pamiętajcie też o subskrypcji kanału. Kliknijcie też w dzwoneczek, dzięki temu nie przegapicie już żadnego kolejnego filmu. Ja się z Wami żegnam, dziękuję za oglądanie i do zobaczenia za tydzień. Pa!
Dobra, spróbuję jeszcze wołowinę. Się. Tu jest też cebula, papryka, marchewka i wołowinka. Podejrzewam, że to będzie ostre. No jest ostre trochę. Ale nie jakoś specjalnie mocno. Ale jest rewelka.